Pikachu, ale co, Pikachu był najlepszy z Pokemonów, kurwa. Nawet kto nie był
No.
Pikachu był najlepszy, tak.
taki mocny?
Pikachu.
Nawet kto?
Nawet aż kurwa nie był taki mocny.
Nawet Ash, kurwa, ten co rzucał, kurwa.
Aż chuja by zrobił bez, bez kurwa Pikachu.
<laughs> No.
By mógł jebać tą kulką kurwa i chuj.
A Pikachu rozpierdalał wszystkich, kurwa, nie?
Jak leci.
Rozpierdalać wszystkie kurwa prądami, park.
No i panowie, lecimy do Stanów, kurwa, rozpierdalać wszystkich, kurwa, nie?
No jak?
Przyjechał właśnie Mateusz odebrać ten samochód. Podjeżdża właśnie samochodem i jestem bardzo ciekaw jego reakcji, bo przysięgam wam, nie pozwolił sobie wysłać żadnego zdjęcia i żadnego opisu tego auta. On naprawdę będzie pierwszy raz teraz widział ten samochód tak jak stoi, także jego reakcja będzie czysto prawdziwa. No chyba że będzie miał dolinę. <laughs> No nie, no raczej nie.
Widziałem już.
Nie widziałeś kurwa.
Widział, nie widział, nie widział auta.
Widziałem.
Nie widziałeś.
Nie pozwolił sobie wysłać nic. Zero.
Widziałem.
<laughs>
<laughs>
Kurtkę na łeb załóż.
Cześć Mati, jak było w Stanach Zjednoczonych?
Ah, no dobra. Jak to w Stanach, upalnie, ciepło.
Zajebiście.
Trochę popadało. Dzieciaków nanosiłem na rękach, nie? A tu czapka, gangrena.
O, spodziewam się. Cześć.
Witam.
Cześć.
A tu nie witaliśmy się?
Cześć, nie witam.
Witam, witam.
Dzień dobry. Dzień dobry.
To już, tak?
Jest znowu to
To już?
Czekaj, bo trochę stres czuję, kurwa, nie wiem, co mam zrobić, kurwa.
samo.
<laughs> A, jest, kurwa! Pikachu! Nie, no wygląda naprawdę, kurwa, nie?
Decyzja padła na coś takiego. Nie no, wygląda zacnie.
No.
Naprawdę mocno sportowo.
A, tutaj widzisz, zrobiliśmy na przykład róg żółto-czarny, nie? Czyli te, tą wypustkę zrobiliśmy czarną, a, a żółte dookoła, nie?
No czarny.
O, chyba masz po...
Już dzwoni twój telefon.
To jest.
Jest! Zobacz, już auto się odzywa, widzieliście to?
Już dzwoni od razu samo, kurwa, się.
No, samo się wszystko stało.
Stęsknił się. Stęsknił się jebany.
Ale co, te końcówki też dobrze tu, nie?
No, dobrze, jest wszystko dobrze, naprawdę.
Tak.
O ile ja na przykład twój pomysł dotyczący tego ramienia żółtego, ja to na przykład widziałem tak, wiesz, nie?
No, no.
Nie byłem pewien, to teraz uważam, że jest spoko, nie?
Średnio.
Tak, jest spoko.
Zwracasz rację, tak? No to świetnie, kurwa, no to pięknie.
Jest spoko. Miałeś jakąś wizję i udała się, no.
Grill, znaczy wszystko masz
Podpatrzyłem to generalnie, nie?
To nieważne, no, ale to, to dobrze, no zawsze się podpatruje takie rzeczy, no.
Ale... A grill czarny, też to, znaczek czarny.
Grill czarny, znaczek też został przyciemniony, ten.
Pięknie. Kolor kolorem, co, co najważniejsze było dla mnie audio. Jedziemy się przejechać, muszę sprawdzić to audio, stary, nie? To jest dla mnie wisienką na torcie, w tym aucie całym, nie?
Teraz się zestresowałem, do tej pory było spoko, nie?
No! To kolor jak kolor,
Ja mam jechać...
Teraz,
Ja, ja,
wiesz jak to, nie?
teraz.
ja mam jechać po prawym, na prawym fotelu, czy jak?
Nie no, ja będę kierował, nie? Ja już będę kierował, ty tu.
No jasne, jasne, więc ja wsiadam na prawy, ja wsiadam
Ale ty
Ale w ogóle
na prawy.
wszelkie uwagi, ciekawostki, no, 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 sprawdzamy to, nie?
muzykę chciałeś sobie podglądać.
Bo to wiesz jak to, nie? Chodziło o audio, to było numer jeden na kartce tam zapisane, nie?
Kurwa, wóz, taka tram, nie, w ogóle inny samochód, on mi tu audio, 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 wiadomo, idziemy.
A to jest, to jest ten sam odcień, co tamten, czy nie?
No jasne, no folia kurwa to jest folia, tak? No nie ma. Od...
Folia to folia.
Wybrałeś kurwa Yellow Traffic, bo do dzisiaj pamiętam tą nazwę i tyle no.
Yellow traf, ale aha, bo tu biały jest kurwa w środku.
Tak, zawsze jak oklejasz samochód, to zostają wnęki białe, bo oni by musieli, jak ty byś chciał to okleić we wnękach, to by musieli tu łączenia robić i to, to tak jest okej, to jest normalna Normalna sprawa, każdy wóz, który ma zmianę koloru, tak to wygląda, nie?
Aj, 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 aj. Tak.
O!
Rezerwa widzę w baku.
No dobra.
Rezerwa.
<laughs> Rezerwa w baku, a nie było pełnego, jak przyjeżdżałem?
Pojeździliśmy.
Nie, ja robiłem tak. Tak, wycytkałem.
Nie no, bo jest astronomiczna różnica.
Uwaga, to jest wejście. To chodzi o jakość teraz. Jakość mamy, teraz przejdziemy co dalej.
A, dobra, to była, to był test jakości.
To był test jakości, tak. No tutaj wiesz, jas, niskie dźwięki, głośne dźwięki, wiesz, to, to, a teraz przejdziemy tu.
Jak...
Zaraz będzie wejście, zaraz wejście.
Ale dobrze!
Jest zajebiście.
No jak na wojnę byśmy szli, nie?
No, no, idealny. No, powiem ci, że dobry kawałek na wyjście, tak, tak, bardzo ładnie.
No i pięknie gra. Czyściutko gra, pięknie gra. O to mi chodziło. Bardzo zadowolony jestem.
Cieszę się. Co tam u ciebie?
Nie?
No fajnie to brzmi, powiem szczerze, nie?
<laughs> Fajnie, nie?
Z przodu myślę, że jest petarda jeszcze totalna, nie?
Jest, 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 dobrze, naprawdę dobrze to brzmi, tak.
Jest okej? W sumie to ty montowałeś, tak? Mam nadzieję.
Tak, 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 tak.
No, no to widzisz, więc to ciebie chciałem wystawić tutaj na test, kurczę, w każdą stronę, wiesz.
I udało się, ale ja wiedziałem, ja powiedziałem ci, że sprzęty Car Audio, ja się na tym wychowałem, na montażu sprzętu Car Audio.
No,
Ja wiem, co trzeba zrobić, żeby grało w aucie.
no. Dlatego wiedziałem, gdzie się zgłosić. Świetnie, bardzo się cieszę również.
Cieszymy się bardzo.
Do domu zostaje chamski, ciężki rap do puszczenia. <laughs>
To se będziesz jechał z powrotem i... Najważniejsze, że wszystko w oryginale, nic nie wystaje, nie widać, jedyna...
Jeszcze w słoneczku go tu wstawię, nie?
Jasne. Proszę bardzo.
O tutaj, o tutaj.
Kodując tutaj ten całe nagłośnienie, no to masz jakby, widzisz, Logic siedem, masz tutaj takie e, dodatkowe funkcje e, sterowania dźwiękiem. Co tu posiedzisz, ten equalizer i tak dalej sobie spojrzysz, nie?
A, a, ogólnie, że funkcja doszła.
Ale to są funkcje, które doszły razem, ale Harman Kardon nie było, nie?
No, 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 bo ogólnie byłem już tam, ale to nie było tego. Dobra, a tutaj też nie ma tego takiego Harman Kardon?
Nie, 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 te zostają, bo to są całe boczki, a tutaj wychodzą, nie?
No nie, bo to całe boczki by trzeba zmienić. No.
I tutaj masz te...
A nie mamy...
Chyba się podoba.
Precyzja smaku.
Tutaj masz jeszcze dodatkowe głosiki, nie? Bo ty, tu nie, nie miałeś wcześniej głośników, a Harman jeszcze masz tutaj dodatkowo.
A tutaj, tak? Okej. O, no to pięknie.
I tam jest na oryginale. Z Dudy Cars, z Mercedesa ściągnęliśmy specjalnie ramki, żeby było jak oryginał. Wszystko.
Pięknie. Kurwa, świetnie.
Tu masz subwoofer.
I
Naprawdę?
Tak jak fabryka, nie?
wzmacnia, i wzmacnia.
Naprawdę?
I wzmacniacz. To jest wzmacniacz, a to jest subwoofer. Nie?
Kurwa.
Tak jak fabryka za... chciała, tak jest zamontowane.
Oryginał, nie? Chciałeś oryginał.
Oryginał. Tak jak jest oryginał.
Kurwa, duża klasa, panowie, naprawdę.
Bardzo ci dziękuję, to są miłe słowa.
I co,
Widzę, widzę,
Bardzo dziękuję.
sprostaliśmy?
Kurwa, no sprostaliście.
widzę szczerze, że nie gra tego, tylko mu się rzeczywiście podoba. To fajnie, mega zajebiście.
Sprostaliście, sprostaliście, wiesz jak to, no ciężko tu kurwa nie ten, ale naprawdę...
No. No mi się na przykład ten kolor mega podoba, nie? I...
Ciężko, żeby się nie podobało, kurwa, na przykład, wiesz.
Z tymi czarnymi dodatkami, te czarne wydechy to...
A tutaj co, tego się nie wycina, to wszystko jest tak jak jest, kurwa.
Tak jak jest.
Tak jest.
Tak pytam już po prostu, wiesz jak to, kurwa.
Bo jak tu byś wyciął to, nie? I zrobił tutaj obramówkę, myjnia, duże ciśnienie i byś tak, zaczęłoby się to rozczapieżać, nie?
To zaczęłoby uciekać zaraz. Aha, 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 aha.
Także...
Pikachu, ale co, Pikachu był najlepszy z Pokemonów, kurwa. Nawet
No.
Pikachu był najlepszy, tak, Pikachu.
kto nie był taki mocny? Nawet kto?
Nawet aż kurwa nie był taki mocny.
Nawet Ash, kurwa, ten co rzucał, kurwa.
Aż chuja by zrobił bez, bez, bez kurwa Pikachu.
<laughs> No.
Byś by mógł jebać tą kulką kurwa i chuj.
A Pikachu rozpierdalał wszystkich, kurwa, nie?
Jak leci.
Rozpierdalać wszystkie kurwa prądami, park.
No i panowie, lecimy do Stanów, kurwa, rozpierdalać wszystkich, kurwa, nie?
Myślałem jeszcze, czy na lusterka ci nie zrobić tego loga twojego z, z kawy. Yy, ale kurwa to było za bardzo takie indywidualne wtedy to
Nie no, gdzie, kurwa? <laughs>
Nie
auto.
Kawa, stary, to jest, to jest
wiem, czy wiecie,
Ale
gest.
ale on, on ma swoją własną kawę.
wiesz, to logo.
Jeżeli tego jeszcze nie wiecie, to
A.
Wiesz o co chodzi? Sama,
teraz już to wiecie.
Sama
nie, że logo kawy,
Także jak
to, no, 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 no.
sama logo, żeby te
energii by komuś brakowało, to...
Ale to będą koszulki, będą koszulki.
ludziki na, czar, na czarnym.
Jak twoja kawa się nazywa?
Coffee Sport.
Coffee Sport. Tak, bo no, Coffee Sport, tak.
Coffee Sport by Mateusz Gamrot.
Zajebista kawa, polecam.
To jest, no ale to jest wyjście, to jest gest dla fanów, dla moich kibiców, kurczę, bo całe życie nigdy nie było, wiesz, nigdy nie było gadżetu, wiesz, produktu Team Gamrot, więc pojawiła się kawka, będą koszulki, kurwa, będzie coś, wiesz, że to będzie szło, moim celem jest napierdalanie ludzi, panowie, nie?
No ale chyba dużo masz, także no... Spoko, no zajebiście. Człowieku.
To to robią inne osoby.
<laughs> Rozumiem.
<laughs> Oczywiście legalnie, w klatce, za pieniążki, przy dużych fanfarach ludzi.
Ale, ale, ale napierdalanie, jednak kurwa, koniec końców jeszcze
Koniec końców, kurwa, nie?
Kończy się i tak kurwa ciężką łódką.
i krwią, pasuje robota.
No, tak. Chodzi, żeby mocno wyjebać w ryj, nie?
Dobrze, no.
Fajnie to też wszystko współgra, bo jest spokój w głowie, nie? Jest, to jest wszędzie indziej spokój, nie?
Widziałeś, no ty byłeś na wakacjach, auto się robiło, nie?
Jakby nie było. Auto robiło, nawet, nawet były pytania, czy chcę wcześniej zobaczyć, ale mówię, nie, no niespodzianka to niespodzianka, kurwa.
Nie, nie, to nie było to.
Nie można, kurwa. A, podpucha to była tylko, ta?
No pewnie, że, pewnie, że mi by się nic nie dostał, a on wysłałbym ci jakąś taką zjebaną gdzieś z internetu, nie?
<laughs> No, innej fury, no.
No.
<laughs> Niestety, kurwa, dolarów nie mam. <laughs> Przyjdę, przyjdę w polu, odrobię, nie?
Nic nie szkodzi. Nic nie szkodzi, nic nie szkodzi. Jak będzie trzeba, to ściągniemy z ciebie, nie ma problemu.
Nie, żartuję. No.
Pieniądze to nie...
Jak coś, to ci odkleimy folię z powrotem.
No!
No <laughs> i zdemontujemy sprzęt.
<laughs> Taką szramę tu, kurwa.
Ej, na pewno go znajdziemy jakby co, nie?
Taką, no, ściągacie żeby... No, sądzę, że zdjęcie z kosmosu i tylko ten samochód będzie widoczny.
<laughs> Ciekawe, czy Agatce się będzie podobał, ale to już w sumie nie ten, nie?
No chyba jej będzie, bo taki kolor to powinien jej się akurat podobać, co?
Chociaż były sporne w domu.
Kurwa, ogólnie musiałem wywalczyć ten kolor w chacie, nie?
Tak? A, rozumiem. Rozumiem.
<laughs>
A jaki ona by zrobiła kolor, gdyby mogła mieć wybierać?
Ona by zostawiła swój, nie?
A, rozumiem.
Białym. A ja mówię, nie będę jak każdy, kurwa, co druga osoba jeździł białym autem, wiesz co chodzi.
No, to bardzo fajne. No.
I mówię, zmieniam to, nie? Dawajcie panowie na Florydę, kurwa, nie? Tam jest spoko też.
No.
A tak?
Tam jest fajnie.
A jak jest tam z przepisami ruchu drogowego? Jak to wygląda, jeżeli tam, nie wiem, to silniejszy wygrywa?
Kto silniejszy wygrywa, nie? Ale...
Czyli ty wychodzisz, rozumiem, <laughs> napięty,
<laughs> Ale jest tak, że policja nie...
Wyjście i pierwsze co jest jeps, kurwa.
no, buła.
Tylko właśnie tam z kolei, kurwa, jest to i to przeładowanie i tam niby mają prawo do samoobrony, ale
No.
Aha, rozumiem.
też jest do zasad ruchu drogowego jest tak, że prawo skręt zawsze wolny, nie? To jest, kurwa, miód malina w takim dużym mieście, wiesz, nie?
No.
Jasne, no.
Ale co, że policja tak jakby nie zatrzymuje cię bezpodstawnie, wiesz co, nie ma tak, że wyrywkowo cię zatrzymują, tylko musisz coś zrobić, żeby cię zatrzymali, więc jak jeździsz przepisami, nic nie ten, no to tak jakby nie mają prawa cię zatrzymać.
Wyrywkowo, tak, rozumiem, no. A alkohol?
Alkohol ponoć sprawdzają, tak, jak zrobisz jaskółkę.
A, czyli jak stoisz?
I, i...
Ale ponoć tak jest, wiesz co, ja tak nie miałem do czynienia z tym, tak jakby mi nie sprawdzali alkoholu, nawet mnie nie, tak jakby nie miałem, wiesz, nie byłem zatrzymany, ale tak słyszałem, że mocno są tak jakby, nie są rygorystyczni, tak jak u nas, że od razu Kurwa, człowieku, to tylko, wiesz, nie?
Co?
Mogą, dostają już drugą szansę na przykład czy coś, nie?
Je, jebniesz sobie flaminga?
Czyli jak pić za kierownicą, to do Stanów.
Na
Jebniesz, jebniesz
Na Florydę.
Florydę, kurwa.
flami, flaminga, kurwa.
Szerokie drogi, kurwa,
Szerokie to no.
No.
wiesz, sześć pasów na autostradzie, kurwa, człowieku, dwa w mieście.
Parking pod marketem to kurwa takie miejsce, żeby, żebyś ty autobusem stanął, no.
Ta, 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 bez kitu, kurwa, byłem z rodziną.
Bo myślę, że opalony jakiś nie jesteś, wiesz?
Byłem z rodziną, człowieku, pojechaliśmy do Walt Disney, to sześć godzin tak nosiłem Mikołaja na rękach, kurwa, jechałem na Anastazję, łapy zacieknięte, plecy bolały, kurwa, nie?
No. Dobrze, że masz chociaż coś do czynienia ze sportem, nie?
No.
Jak już taki, wiesz,
<laughs>
Ale, ale to było oczywiście po, do Disneya pojechałeś po treningu, tak?
flakiem.
<laughs> Gdzie w...
To akurat było na weekend, po całym tygodniu treningowym pojechałem, nie?
No, no, gdzie kurwa wcześniej kurwa osiemdziesięciokilowych kurwa nosiłeś.
Ta, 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 ta.